Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Dzisiaj zaczynamy, proszę bardzo, deszczowo, taki mały listopad w Trójmieście, bo nie dość, że deszcz, to jeszcze bardzo niska temperatura, bo jakby chociaż było tak letnio i wypadało, no to mielibyśmy ciepły letni deszcz, ale mamy ewidentnie po prostu listopad. My akurat jesteśmy w czaplach, czekam na Pawła, także przy tej pogodzie nawet nie wychodzę z samochodu. Niestety zaczynamy trochę na smutno dzisiaj. Jeszcze <laughs> o rany nie tak dawno, już kilka dni temu Wam tutaj opowiadałam o kotach i, i mówiłam o misi. No i misi niestety nie ma już z nami. Myślałam, że da się na to przygotować, e, tak jak tutaj też nieraz wam, e, wam mówiłam, no ja miałam świadomość, w jakim wieku jest misia, tak wiedziałam, że to jest starszy kot. Wiedziałam, że, że na koniec już właśnie pojawiły się choroby i, i że to życie się w końcu skończy, więc gdzieś to człowiek miał z tyłu głowy, ale no nie, nie, nie da, nie da się przygotować na pewno. Wiecie, jak ja już ją brałam ze schroniska, tak jak tutaj wam też opowiadałam całą historię, bo dla osób, które może nie są w temacie, ja mam, mam, <laughs> miałam e, trzy koty, dwa, dwa koty były ze mną już tam jeszcze na poprzednim mieszkaniu, jak ja się przeprowadziłam do Gdańska, wtedy je adoptowałam, a misia pojawiła się jako taki trzeci kot, jak my już byliśmy z Pawłem razem, taki bardzo świadomy, bo my sobie wtedy pomyśleliśmy, że skoro mamy dwa koty i, i sobie radzimy i chyba jest nam, im z nami dobrze, no to może byśmy wzięli po prostu trzeciego, wiecie, kot nie zajmuje specjalnie dużo miejsca, no trochę więcej jedzenia pójdzie, trochę więcej żwirku, no ale jesteśmy w stanie sobie na to pozwolić, tak, no będzie trzeba tam oczywiście o weterynarza zadbać, ale stwierdziliśmy, że chcemy trzeciego, żeby po prostu dać mu dom, tak, dać dom i to było takie założenie, żeby to był kot starszy właśnie, że on może być chory, on może być kaleki, generalnie chodziło o takiego kota, którego nikt nie chce i który ma najmniejsze szanse na dom, że my takiemu kotu chcemy dać dom, że to może być kot niedotykalski, my nie oczekujemy, że on tam nawiąże z nami jakąś bliską więź tak fizyczną, że da się dotknąć. Jeżeli on będzie chciał sobie żyć w swoim świecie, proszę bardzo, a nasze założenie było właśnie takie, żeby po prostu było mu ciepło, bezpiecznie, żeby był najedzony i żeby tą starość po prostu spędził tak godnie, a, a nie odchodził w schronisku. No i tak w naszym życiu pojawiła się Misia. Misia w dniu adopcji miała dwanaście lat. Była właśnie taką, no, staruszką już kocią. dwanaście lat to już jest taki zacny mimo wszystko koci, koci wiek. No i spędziła z nami pięć lat. Udało się jeszcze pięć lat od życia wyrwać. W zeszłym roku latem Misia jeszcze miała nawet guza wycinanego, słuchajcie, i nasza fajterka tak dała, dała radę i jeszcze rok po wycięciu tego guza sobie tutaj z nami funkcjonowała. No a niestety teraz już ją starość, starość pokonała, tak, tak jak wam mówiłam, już wiele objawów związanych właśnie z wiekiem się pojawiło, tak wiele chorób i serduszko już niestety Nie dawało rady, no i, i misia odeszła w domu. Na szczęście w domu, jeśli można mówić w tym, w tym aspekcie, także jakieś tam szczęście w nieszczęściu, bo bardzo mi zależało, nie wiem, żeby to się nie stało w drodze do weterynarza, u weterynarza, tak, tylko że żeby po prostu była u siebie i żeby czuła się bezpiecznie, no i, i w domu faktycznie odeszła i, i byłam przy niej, jak, jak to życie z niej uszło. Powiem wam, że jest cholernie trudno, kurczę, jest tak mega trudno i to tak bardzo, bardzo boli. Mówię, no wydawało się człowiekowi, że jest na to przygotowany, tak, i, i że wiedziałam, w jakim jest wieku. Zresztą no brałam ją już z tym założeniem, tak, że, że to będzie starszy kotek. Nie, nie mieliśmy od niej żadnych oczekiwań i to, co tak teraz wspominamy, jest nam tak bardzo, bardzo ciężko właśnie, że nie mieliśmy oczekiwań, że mogła być taka niedotykalska, że na początku tak trudno było, bo ona nam zdominowała bunia bardzo i tam było wiele takich problemów behawioralnych i było nam bardzo ciężko przez pierwszy, no prawie, prawie rok czasu, a docelowo okazała się po prostu tak przytulaśną, tak wdzięczną kotką, tak, no Paweł wspomina, bo to był taki jego bardzo kot, taki <laughs> świadomie adoptowany, bo te poprzednie dwa przyszły ze mną w pakiecie, tak zerkam, chodzą. Jak on zawsze siadał na kanapę i ona na niego wchodziła, mu się tak na klatę tutaj kładła i, i leżała sobie z nim po prostu tak i patrzyła na niego. To było rany boskie tak słodkie i wiecie, ile wspomnień siedzi w głowie, tak? Te, te dobre wspomnienia, z drugiej strony człowiek pamięta te trudne jeszcze związane właśnie z chorobą, jak już jej było widać, że jest po prostu, kurczę, tak ciężko i już w pewnym momencie tego ostatniego dnia, no okazało się, że to był ostatni dzień, że już nawet nie była w stanie wskoczyć na kanapę, bo już tylnie łapki odmówiły posłuszeństwa, nie była w stanie chodzić praktycznie wcale i no... Nie oczekiwaliśmy nic, no a dostaliśmy tak wiele. No okazało się, że po prostu kot nam się odwdzięczył takim, takim przywiązaniem, taką miłością. No podobno nie powinno się ludzkich cech też przypisywać zwierzętom, ale no coś, coś w tym jest, tak, że taki nasz przytulas kochany. Także no boli, <laughs> pewnie, pewnie będzie jeszcze długo bolało, no ale trzeba, trzeba dać sobie z tym radę. Mówię, ja zawsze twierdziłam, wiecie, że, bo często się mówi, że ludzie nie chcą adoptować właśnie starszych zwierząt, one mają najmniejsze szanse na adopcję, bo każdy mówi właśnie, że a to starsze właśnie zwierzę, czy pies, czy kot, tak, to już bez, bez różnicy, że nie wiadomo ile pożyje właśnie, a potem my będziemy cierpieć. To będziemy, <laughs> będziemy jak nic, ale wiecie, ja to rozpatruję w takich kategoriach, że no to tak, ja nie chcę cierpieć, więc nie będę sobie przysparzała ewentualnego bólu, ale jednocześnie pozwolę na to, żeby to zwierzę odeszło w schronisku, no i tam w jakiś sposób cierpiało, tak? No schronisko to nie jest sanatorium, mimo szczerych chęci, tak, pracowników nie są w stanie tymi zwierzętami zaopiekować się tak, jaką, jaką opiekę mogą mieć w domu, tak? To, to nie są te same warunki, więc wiecie, jak ja sobie stawiam na szali, że albo to zwierzę będzie cierpiało w tym schronisku i tam odejdzie po prostu samotne, albo będzie miało ten dom na, nie wiem, tygodnie, miesiące, czy uda się właśnie wyrwać lata, ale ja będę cierpiała, no to uważam, że no sorry, tak, ale, ale ja sobie w końcu z tym cierpieniem poradzę, tak? Jesteśmy ludźmi, stawiamy się wyżej w hierarchii, no to myślę, że powinniśmy sobie z tym spokojnie dać radę, a pozwolić tym zwierzętom, tak, mieć tą godną starość i, i czuć się kochanymi na, na koniec. Takie jest moje założenie, więc... Oj, wrócił mi Paweł i przerwałam i się zgubiłam trochę, co mówiłam, ale generalnie chyba chciałam powiedzieć, że e, wiecie, pewnie w, w moim życiu znów pojawi się jakiś, jakiś kot, tak? Nie wiem, nie potrafię powiedzieć, powiedzieć kiedy, jak, jak to się tam w serduchu, że tak powiem, poukłada też, że człowiek trochę, trochę się uspokoi i, i to na pewno wtedy też będzie starsze zwierzę. Mimo tego, że wiem, jak to cholernie boli, to, to chciałabym mimo wszystko móc właśnie w ten sposób pomóc, żeby, żeby jakiś staruszek tak też miał właśnie ten, ten dom. Także na pewno tak to, tak to będzie wyglądało. No, myślałam, że da się na to przygotować, ale, ale jednak nie. Nie, to, to tak nie wygląda, nie? I tak człowiekowi się wydaje, że kurczę, zatrzymał mu się cały świat, a, a życie musi się toczyć dalej, nie? I trzeba, trzeba chodzić do pracy, chociaż właśnie bardzo, bardzo boli. Dobra, słuchajcie, żeby nie było tak bardzo, bardzo na smutno, no staram się myśleć, że miała te pięć cudownych lat, że udało się to wyrwać, no ponad siedemnaście lat miała, jak, jak już się z nami pożegnała, więc taki no bardzo, bardzo zacny wiek dla kota i, i cieszę się, że była z nami ogromnie i właśnie, że jeszcze te całe pięć lat udało, udało się wyrwać, to, to jest coś fajnego. I tak będę się starała na to patrzeć, no chociaż oczywiście jeszcze <laughs> trochę trudno w tym momencie i gdzieś, no, no dobra, dobra. Będziemy się widzieli za chwilkę w kolejnych kadrach i mam nadzieję, że uda mi się pokazać już coś, coś bardziej pogodnego. Także widzimy się za chwilę.
A słuchajcie, jeszcze jedno w odniesieniu do całej tej sytuacji. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że ja mam bardzo emocjonalny stosunek do tego, co się stało, bo już też pod ostatnim filmem mieliśmy okazję trochę rozmawiać na ten temat. Dla jednych to tylko kot, dla mnie aż kot, tak? Dla mnie misia była aż kotem i była członkiem rodziny, natomiast okej, jestem w stanie zrozumieć, że dla kogoś to jest tylko zwierzę, tak? I myślę, że dopóki nie robimy krzywdy zwierzętom, dopóki to osoba, dla której to jest tylko kot, ma po prostu ewentualnie stosunek obojętny, a nie robi, nie robi krzywdy, no to każdy z nas ma prawo podchodzić do, do tego typu sytuacji po swojemu, tak? I ja, ja tego nie kwestionuję, no jesteśmy różni i, i różnie właśnie tego rodzaju sytuacje odbieramy, natomiast no, ja podchodzę emocjonalnie i daję sobie do tego prawo, ale jednocześnie no, rozumiem, że nie każdy z kolei zrozumie, zrozumie mnie. To tak tylko.
A jeśli chodzi o nasze spacerki po Gdańsku, zaczynamy na ulicy Ogarnej. Mam nadzieję, że kojarzycie już te kamienice. To te elewacje, które mi się tak bardzo podobają. Się świetnie przenikają kolory. Zobaczcie, błękit z góry schodzi do beżu. I ta po lewej tak samo, tylko z wzorami. Niestety z tyłu trwają wykopaliska na jezdni i słyszycie hałas.
No, ale Ogarna klimatyczna i tak, mimo że rozkopana. Idziemy dalej. Dzisiaj na ulicach bardzo, bardzo spokojnie, bo w Gdańsku tak jakby listopad, a nie lipiec. Zrobiło się naprawdę chłodno, zrobiło się bardzo, bardzo deszczowo. No i tak po prostu widzicie, średnio, średnio przyjemnie na powietrzu, o tak, bo żeby tam sobie padał taki ciepły letni deszczyk, no to pół biedy, tak, z jakichś małych chmurek. No ale my jesteśmy niestety cali zasnuci, proszę bardzo, jeśli chodzi o niebo. Natomiast myślę, że jakby tam kaptur, parasol, to jeśli chodzi przynajmniej o dzisiejszy dzień, to do zniesienia. Nie leje, tylko mży, więc niech będzie, no i specjalnie nie wieje, więc da się normalnie spacerować. I zobaczcie, kolejny kamienicek z Ogarny, byście chcieli sobie wejść dalej w ulicę Długą, tak jak ja akurat przechodzę. I tu też wam nieraz pokazywałam. Zobaczcie, też jaka sztuka na elewacjach. Cudnie to wygląda. A tak w ogóle jeśli chodzi o te kamienice i elewacje, bo ostatnio na Instagramie zadano mi takie pytanie i to w sumie ciekawe, was też może zainteresować. Um, no bo faktycznie tutaj na obszarze Starego i Głównego Miasta tak mnóstwo tych kamienic ma odnowione elewacje. I pytano tak naprawdę o to, kto ponosi koszta, tak, no bo koszt elewacji e, nie jest najmniejszy. No wspólnoty często mają problemy w komunikacji, aby ustalić, kto ma za co zapłacić i aby uzyskać zgodę większości. Natomiast w Gdańsku funkcjonował taki program, nie wiem, czy on funkcjonuje dalej, Gdańskie Fasady od Nowa. I w ramach tego programu, gdzie właśnie miasto współpracowało ze wspólnotami i tymi kosztami się dzielono, odnowiono ponad sto kamienic, więc tutaj mieliśmy tak naprawdę współpracę miasta Gdańska i wspólnot. I to, co Wam właśnie pokazuję, te elewacje kamienic na ulicy Ogarnej, na ulicy Szerokiej, to są właśnie w większości, o ile nawet nie wszystkie, kamienice odnawiane w ramach tego programu. A my powoli wchodzimy w ulicę Długi Targ, Długa i Długi Targ, bo one się tak płynnie przenikają. A to jest dla Was taki punkt charakterystyczny, jak przyjeżdżacie do Gdańska, czyli tutaj jest Neptun. Zdjęcie przy Neptunie zawsze obowiązkowo. Ja już się staram tak schodzić bokiem, żeby nie wchodzić w kadr, jak widzę, że są robione zdjęcia. Ale zobaczcie, jak dzisiaj pusto. Tu akurat też w lewej stronie kadru widzicie dwór Artusa. Też w jednym z filmów byliśmy, jakby właśnie kogoś interesowało, co się znajduje w tym budynku, to odsyłam właśnie tu na YouTubie. Jest taki film z cyklu Poznaj moje miasto Gdańsk, dwór Artusa. Więc możecie podejrzeć, jak te pomieszczenia wyglądają od wewnątrz. Neptun tyłem, a my sobie podejdziemy na wzniesienie i spojrzymy na Gdańsk z kilku stopni z góry.
Słuchajcie, przy tej dzisiejszej pogodzie to po prostu bez kawy się nie da. Starterek w, w młynek kafe. Nie wiem, może jest też niskie ciśnienie, ja mam ostatnio problem, żeby się wyspać. <laughs> Jeszcze właśnie tej kawy mi tak brakowało, może za chwilę zrobi się trochę, trochę lepiej. Przestało chociaż padać, mogłam złożyć parasol. Także czekam zaraz, aż goście właśnie opuszczą mieszkanie i robimy swoje.
A tymczasem widzimy się już z Wrzeszcza, bo musiałam tutaj zajechać. Miałam dzisiaj taki ambitny plan, żebyśmy sobie zrobili spacer właśnie po Wrzeszczu. Chciałam obejść razem z wami tutaj te uliczki i pokazać właśnie bliżej tę część miasta. Natomiast jak widać, pogoda specjalnie nie sprzyja, także nic z tego. Kolejnym razem po prostu będę pamiętała, żebyśmy, <laughs> żebyśmy tutaj przyszli, żeby trochę z kamerą właśnie pochodzić. Byłam w Awokado, zjadłam akurat obiad i lecę dalej. Słuchajcie, jestem w ogóle dzisiaj tak kulawa, koślawa, tak mi coś wczoraj, nie, może nawet nie strzeliło, po prostu obudziłam się już z takim lekkim bólem w krzyżu, ale spoko, no coś tam pobolewało, ale normalnie można było funkcjonować. W ciągu dnia, jak to się zaczęło nasilać, to nie mogłam się wyprostować, chodziłam po prostu po domu na zgiętych nogach, nie mogłam później właśnie usiąść w ogóle na, na kanapie, położenie się do łóżka w ogóle to był wyczyn. Bałam się, jak to dzisiaj będzie, właśnie jak będę miała wsiąść do samochodu, tak i prowadzić. Ale spoko, no okazało się, że nawet jak już człowiek siądzie, tak, to nie jest najgorzej. Dam radę się odwrócić, bo nie mam tam problemu właśnie z odwracaniem, tylko jest problem z utrzymaniem prostej postawy, więc jak no tutaj tak wysiadłam, to okej, idę i pobolewa, ale jestem w stanie iść na prostych nogach. Zobaczcie w ogóle, jak człowiek się zmobilizuje. W domu nie byłam w stanie postawić się do pionu i chodziłam na ugiętych, bo w domu sobie mogłam na to pozwolić. A jak gdzieś człowiek no ruszył w teren i trzeba normalnie funkcjonować, tak, no to tak się człowiek zepnie, że mimo tego bólu tak pójdzie prosto, <laughs> żeby dojść, dojść do celu. Nie wiem, mam nadzieję, że przejdzie. Kupiłam jakąś maść, to ani pogoda nie sprzyja specjalnie. Nie wiem, też czytałam, że może trochę ze stresu, może mnie gdzieś po prostu przewiało i tak to się na siebie nałożyło. Tam zacznę się dzisiaj smarować maściami i zobaczymy. Mam nadzieję, że <laughs> odzyskam pionową postawę i będę mogła normalnie funkcjonować. Dobra, słuchajcie, uciekam, uciekam dalej. Tak jak mówię, no niestety pogoda niespecjalnie spacerowa. Także nie tym razem, jeśli chodzi o Wrzeszcz.
Dzień dobry, Bobry. Cześć. Majuśka. Ojejku, mój wampirku, jak ci te kiełki wystają, buniaczek.
Co, dwójeczka teraz na mnie czeka, nie? Buniu, kochany. Bunciu i Majunia. Brakuje nam misi, nie? <laughs> Zawsze tak jak była Maja, Buniu, misia. Trójkę od razu, a teraz dwójeczka. O, kocha was Kaśka tak samo. No. Musimy być dla siebie, nie? Moje serducho się dzieje. Co, jeść idziemy, nie? No pewnie, że jeść. Weszła do domu, to trzeba koteczki nakarmić. Tu się nic nie zmieniło. Ojej, zobaczcie, jeszcze tak... Kurczę, dziwnie, nie? Zawsze jakbym pokazywała, że misia, Maja, Buniu i były ogonkami od najmniejszego do największego. No, i puste miejsce zostało. Ale muszę wam w tym wszystkim powiedzieć, że bardzo ciepło sobie pomyślałam o YouTubie. E, teraz któregoś dnia. E, z tej racji, że no na YouTubie, z tych daily vlogów, tak, mam wiele takich fragmentów, gdzie mam właśnie całą trójeczkę i gdzie jest Michelina i mogę sobie obejrzeć, no bo wiadomo, no na telefonie, tak, gdzieś tam na dysku mam zrzucone zdjęcia, bo, bo zdjęć mam bardzo dużo, natomiast no ta forma wideo, tak, ona nie jest tak przechowywana, no pojemności też są ograniczone i tak sobie właśnie myślałam, kurczę, na YouTubie mam tutaj tyle filmików <laughs> właśnie, gdzie Michelinka się przewija, jeszcze z tych takich starszych, tak, gdzie, gdzie też to zdrowie było lepsze, gdzie ona była taka bardziej pusiata, jeszcze grubiutka, jak się udało ją odpicować i fajnie, że mam taką pamiątkę. I tak pomyślałam właśnie, że no takie wydawałoby się banalne, rozrywkowe medium jak YouTube pozwoliło mi też przechować właśnie trochę, trochę tych wspomnień, do których właśnie mogę, mogę się odwołać. No, <laughs> a i widzicie, tak, tak różnie bywa. Dobra, podam może o głupotkach trochę, żeby tak nie myśleć. Pokażę Wam o... E, często pytaliście mnie o okulary, które nosiłam, zawsze było bardzo dużo pytań o takie czarne fosile, które mam. Ja sobie ostatnio kupiłam nowe okulary, co prawda skiepściła się pogoda, e, a musiałam kupić nowe, żeby po prostu te fosile zastąpić, z tej racji, że ja nawet nie wiem, czy okulary mają jakąś datę ważności, w sensie, że szkła się prześwietlają w pewnym momencie i tracą swoje właściwości. Um, natomiast u mnie był ten problem, że ja miałam już bardzo porysowane szkła, wiecie, pojawiło się na nich mnóstwo rysek i tak jak w takim chodzeniu po ulicy, to jeszcze to nie było specjalnie uciążliwe, e, tak już jak prowadziłam samochód i zakładałam okulary, to kurczę, tak mi uciekał wzrok, że coś mi właśnie na, na tym szkle przeszkadzało i skupiało właśnie uwagę, że no wiecie, odwracam wzrok tak od, od jezdni, bardzo mi było niekomfortowo, bo coś mi tam przeszkadza na szkłach, a one po prostu już miały ryski, to nawet nie była kwestia właśnie brudnych szkieł, tylko po prostu rysek. I stwierdziłam, że no niestety po tych już prawie trzech latach, bo ja je chyba trzy lata miałam, najwyższa pora wymienić i kupiłam, zaraz Wam pokażę, w T K Maxxie w ogóle okulary. Weszłam do T K Maxa, wybór ogromny, tam cztery takie wielkie ściany z okularami, chyba z Steve Madden, to chyba ten od butów, nie? Bo ja to tak się nie orientuję do końca. Eee, ale to dobra, to może Wam zaraz pokażę po prostu.
Jeszcze noszę w tym moim właśnie fosilowym etui. Akurat się przyda. O, jest ściereczka. I spójrzcie, takie, o, nawet panterka, właśnie, <laughs> jest lekki wzór panterki. Tak o panterce swego czasu rozmawialiśmy, że może, może w dodatkach. Klasyczne tutaj boki właśnie, też się nic na nich nie dzieje, bo ja za jakimiś ozdobnikami nie przepadam. A może ubiorę, Wam pokażę, jak wyglądają. No, chciałam pokazać w ten sposób, ale to faktycznie będzie strasznie dużo widać. Czekajcie, odwrócę tą kamerę. O, a w międzyczasie może, bo ubrałam dzisiejszy, dzisiejszy outfit, bo się nawet postarałam, chodzę dzisiaj w marynarce. Miałam mokasyny, teraz już skarpetki, dżinsy, taka zielona bluzeczka kiedyś we Włoszech kupiona jeszcze i marynarka z Massimo. Słuchajcie, bardzo fajnie się nosi. To nie jest co prawda czysty len, bo to jest len z wiskozą, e, natomiast no nie gniecie się dzięki temu tak, a myślę, że materiał wygląda naprawdę porządnie. Czy ja powiedziałam, że to jest Massimo? Bo teraz nie wiem. Ale nie zapinana, te guziki są tylko, tylko ozdobne. Bardzo mi się ta marynarka podoba. No i teraz jak ją właśnie wyciągnęłam, jak są te chłodniejsze dni, to naprawdę nosi się świetnie. I myślę, że i do jeansów, tak, i, i do bardziej eleganckich. Dobra, bo teraz w okularach stoję przed lustrem w domu. O, proszę bardzo. Teraz, teraz lepiej widać. Bardzo chyba klasyczne, co no niczego innego pewnie się po mnie nie spodziewaliście. Ta panterka myślę, że jest bardzo subtelna, niespecjalnie ją widać, a przynajmniej coś tam się trochę, trochę dzieje. Szkła większe, bo ja lubię, jak tutaj większa powierzchnia jest zakryta. Na bokach też żadnych diamencików, nic nie ma, bo różne są takie z diamencikami też były, ale to ja nie lubię ozdobników. Nie mogę też mieć takich bardzo, bardzo cieniutkich, tak, tych boków, bo to też później różnie, różnie bywa z ich przechowywaniem, żeby człowiek gdzieś nie połamał, więc wydaje mi się, że te są takie w porządku. To teraz te pewnie jak będę chodziła po ulicach, to będziecie mnie w tych właśnie widywali. O, a mają grubsze te całe, całą obudowę, więc jestem w stanie na górę zasunąć, bo mierzyłam takie cieniutkie, które tutaj miały takie też nauszniki przy nosie, ale wtedy ich się nie da tak łatwo zaczesać do góry, bo plączą się we włosach. O, a te jestem w stanie zaczesać. A słuchajcie, i jeszcze jedno, jak już dzisiaj jest taki bardziej trudny emocjonalnie vlog, e, to informacja, którą chciałam tutaj zostawić, bo no oby nikomu się nie przydało, no ale pewnie prędzej czy później się przyda, bo takie życie, a może kogoś akurat ten temat zainteresuje. Słuchajcie, jeżeli chodzi o e, odejścia zwierząt, to tutaj dla osób z Gdańska, właśnie z Trójmiasta, taka informacja, że w Gdańsku działa krematorium dla zwierząt. Jest takie miejsce, jest ono na ulicy Przyrodników, obok schroniska dla zwierząt w Gdańsku. To jest krematorium, tam też jest możliwość pochówku dla zwierząt. Są groby indywidualne, jest taka mogiła zbiorowa. Tutaj już do decyzji, tak, jak kto z nas udaje uznaje za słuszne. Natomiast faktycznie taka możliwość w Trójmieście, w Gdańsku właśnie jest. Ja oczywiście rozumiem, tak jak już mówiłam na początku filmu, że my możemy mieć do tego typu tematów różne podejście, tak? Nasze święte <laughs> prawo. Ja nie kwestionuję tego, co ewentualnie myślą inne osoby. Ja rozumiem, że dla niektórych to może być niezrozumiałe. Wasze święte prawo, moje święte prawo to rozumieć, tak? I z takich usług korzystać, jeżeli uważam to za zasadne. Więc tutaj <laughs> miejmy sobie swoje zdanie. Chciałabym uniknąć jakichś zbędnych być może dyskusji. Moją opinię znacie, a tą informację tutaj zostawiam. No dobra, słuchajcie, nie chciałabym tak skończyć <laughs> bardzo, bardzo na smutno i tutaj nie wprowadzić takiego refleksyjnego nastroju, chociaż no, no trudno trochę, no tak jak Wam powiedziałam na początku, no mam nadzieję i w sumie jestem tego świadoma, tak, że, że ten ból pewnie z czasem troszkę osłabnie i mam nadzieję, że zatrą się właśnie te trudniejsze takie wspomnienia związane już z tutaj z chorobą i z tymi ostatnimi dniami, a w serduchu zostaną gdzieś te takie bardziej radosne, tak, no dostaliśmy razem te pięć lat i <laughs> mnóstwo fajnych momentów w ciągu tych pięciu lat było i ile radości nam ten kot dał, to jest coś niesamowitego, także zawsze będziemy naszą Michelinkę wspominali i no i mówię, mam nadzieję, że tych dobrych wspomnień będzie, będzie jak najwięcej. No tak, żeby właśnie nie było smutno, mogę Wam powiedzieć, że e, trochę też dla nas, tak, żebyśmy sobie trochę odreagowali, szykujemy sobie z Pawłem bardzo fajną e, wycieczkę e, krajową tutaj. Mam nadzieję, że wszystko dojdzie, dojdzie do skutku, uda nam się zaplanować, trochę się pogoda uspokoi, chociaż w rejonach, w które się wybieramy, podobno pogoda jest zupełnie inna niż w Gdańsku, bo teraz, tak jak mówiłam, listopad za oknem i w tym momencie leje. Także robimy taki, mamy w planach zrobić taki mały tour po Polsce, pewnie się będę starała tutaj też coś pokazać. E, chcemy odwiedzić miasto, w którym nigdy nie byłam, a które bardzo odwiedzić chciałam i w ogóle ruszyć na tą część Polski, kiedyś wspominałam, która jest dla mnie taka mniej znana, więc taka podróż nam się za, za niedługo szykuje, bo za chwilę my będziemy mieli naszą dziesiątą rocznicę bycia razem. My jesteśmy razem już dziesięć lat. <laughs> Nie wiem też, kiedy to minęło, dziesięć lat życia, wow. I tak w takim prezencie właśnie dla, dla nas, tak, nie będziemy tam sobie pewnie wręczali nic jakiegoś materialnego, tylko właśnie w takim rocznicowym prezencie chcemy sobie zrobić taki mały wyjazd na te raptem kilka dni, tak, no bo ja w sezonie niespecjalnie się wyrwę, ale zobaczymy, jak się te rezerwacje układają, będziemy się starali pewnie w środku tygodnia, tak, bo w środku tygodnia jest trochę luźniej niż w weekend i właśnie wyrwać się chociaż na te właśnie tam trzy cztery, zobaczymy, jak to się ułoży dni i kawałeczek Polski zobaczyć, no coś, coś takiego dla nas. Później jeszcze na wrzesień w ogóle być może szykuje się taka, no teraz żeby znowu nie zapeszyć, też fajna, fajna wyprawa po Pomorskim, e, to, to też jest w planach. No i myślę, że w ogóle jak skończymy sezon, to my też będziemy chcieli gdzieś tam sobie e, na chwilkę e, za granicę skoczyć, ale to, to też jeszcze poczekajmy, niech faktycznie Ten sezon letni minie. No w sezonie letnim w ogóle to też Wam opowiadałam swego czasu, jak byliśmy z tatą w Grecji, to mówiłam, że to był taki prezent urodzinowy dla mojego taty, a w sierpniu moja mama ma urodziny. Więc w sierpniu ja będę zabierała mamę na taki nasz babski wyjazd, także też, um, też się szykuję. Z mamą będziemy do Włoch leciały, mogę powiedzieć. Polecimy we dwie, ja i moja mama. Paweł zostanie na miejscu, będzie moje obowiązki służbowe ogarniał, <laughs> będzie mi znowu pomagał. A my z mamą właśnie polecimy sobie wtedy, wtedy do Włoch. Także teraz po kraju, w sierpniu z mamą do Włoch, we wrześniu tutaj tak być może po Pomorskim znowu coś. Wrzesień, październik też być może z Pawłem właśnie uciekniemy gdzieś na, na południe. No i najwyższa pora będzie też planować nasze wakacje, bo my takie prawdziwe wakacje zawsze mamy zimą, tak? To był grudzień, styczeń, to nam się znowu złoży z odbiorem mieszkania, tak? Bo to będzie w tym, w tym okresie, więc zobaczymy, w jakim miesiącu jeszcze polecimy. Ale szykują się podróże, także będzie tutaj pewnie też trochę, trochę za niedługo takich vlogów wyjazdowych. No dobra, słuchajcie, żebyśmy tak skończyli z takim lekkim uśmiechem, chociaż tak, i idąc ku dobremu, jak to mówią. Ja Wam dziękuję za uwagę i będziemy się widzieli w takim razie w kolejnych vlogach. Do następnego.